Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Witam, z tej strony Sanek. Przed chwilą widzieliście nowe intro, na którym pokazałem nową nazwę postaci. To jest moje pierwsze intro. Z czasem zostanie pozmieniane, dodane tam zostaną materiały z Metina. A w tle macie, jak wytworzą sobie eliksiry z odpornością na żywioł i z mocą żywiołu, więc zapraszam do oglądania.
My disguise full of lies, my intentions to break down what's already mine.
A tutaj jestem w świątyni węży i ulepszenie na kowalu świątyni węży rękawicy wężowej na plus 4 i ulepszyło.
But I can't watch me.
A tutaj otwieranie kilku skarbów węży, żeby poleciało jedno wykonanie na surę i za chwilę będą wytwarzane zbroje na surę.
Where's the end? Is it real? Am I thinking too far?
I tutaj próba wytworzenia 5 złych płaszczy wężowych, to są zbroje na surę, 50% na wytworzenie i wytworzyło tylko jedną z 5. Zbroja, w jaką ja celuję, no to taka, żeby miała dwa potwory i odporność na umy na plus 0, a mi zrobiło z odzyskiem i bez trzeciego bonus wolą, ale to jest miks na glebę. I tutaj wytwarzanie szarfy, rzut dwóch dziesiątek wyżej i niepowodzenie. Tutaj sprawdzanie, czy dodało do tytanki 7 bonus i dodało, absorbuje obrażenia do 2% jako P. I tutaj dalsza część otwierania skarbów węży, no i z tych skarbów leciały ulepszacze potrzebne do ulepszenia wężowej zbroi, kamienie wężowe z plusem, bez plusa, politury potrzebne do wytworzenia, zmianki, połyskące muszle, szarfy i dużo, dużo innych rzeczy, jakieś kamienie mocy demonów przerobione, gotowe do dodania do rękawicy, no i wiele innych rzeczy.
I keep on falling in places I've never been, disappearing, losing my grasp on reality. There's no clarity. I keep on falling in places I've never been.
Nawet spoko drop, otwieranie 6 połyskujących muszli, nic nie poleciało.
Próba wytworzenia szarfy, rzut dwóch dziesiątek i wytworzyło 19. I próba podbicia mojej dwudziestki tą 19 i zostaje 20 bez zmian. I tutaj rzut dwoma magicznymi na plus 14. Pierwszy rzut nie powiódł się i drugi tak samo nie powiódł się, zostaje plus 13. A tutaj sprawdzanie, czy itemy dają podwójną precyzję. Na plus 1 musi dać 3 precyzji taki item, żeby była podwójna precyzja, czyli na plus 9 dałoby 14 precyzji, a nie 10. I itemy co dają na plus 1, 2 precyzji idą na glebę, no i na plus 2 musi dać 4 precyzji, żeby była podwójna precyzja w itemie. I tutaj wam dodaję, ja kręciłem w kole bohaterów i do zgarnięcia był medal bohatera, a także nietoperz na 15 dni, w którego celowałem i dlatego w nim kręciłem w tym kole.
A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania 50 SM. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba. I zostanie wyłoniony jeden zwycięzca. Chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię.
I hear the words, they rip right through me. You break me down, but that's what you need. The stars are falling from the sky, they pull me down into the void. I love the way you chew on me, pin me down sadistically, beat on me until I bleed.
I tutaj podsumowanie, mało nawet wydałem i medal bohatera na 15 dni zgarnięty, a także nietoperz, więc git.
Right where you want me. Beat me down till I'm on my knees. You break the skin and cauterize. Taste my wounds to feel alive. I love the way you torture me. Pin me down sadistically. Bleed on me until I bleed. Until I
Tutaj jeszcze jakiś stary materiał ze zbijania bossów, schronienia płonącego wiatru i dropienia tych zamarzniętych kluczy na Alastora. Tutaj ulepszanie coli na +1 i sprawdzanie, czy da podwójną precyzję i niestety daje pojedynczą, no to na glebę. A tutaj pokaz nowego 9 skilla, piekielny cios się nazywa ten skill i daje 20 precyzji na 30 sekund, jak się go ma na P. A tutaj miksowanie z miankami z B, sztyletów Zodiaku. I sztylety zostają dalej do miksu. A tutaj otwieranie skrzyń Hydry.
Words, they rip right through me. You break me down, but that's what you need. The stars are falling from the sky. They pull me down into the void. So take me away. I can't live with myself. You put me in this hell. Refuse to fall. I'll never fall back in the hollow. Half the man I used to be. It's written on my face. So take me away.
I tutaj fart dopisał, magiczny poleciał.
Refuse to fall. I'll never fall back in the hollow. Tear me apart, I know you'll never change. Eat me alive, you know I love the pain.
I tutaj dwa rzuty magicznymi. Pierwszy magiczny nie powiodł się ulepszenie na 14 i drugim tak samo nie powiodł się, zostaje plus 13. A tutaj będąc na Serpent Queenie, otwierałem sobie połyskujące muszle i poleciała na farcie biała połyskująca perła. Ulepszanie wężowej rękawicy na Kowalu Świątyni Węży na plus 5 ulepszyło.
I tutaj jeszcze pokaz, jakie są potrzebne ulepy na plus 6. Biała połyskująca perła i kamień rękawic płonącego wiatru 50 sztuk. I tutaj znowu otwieranie skarbu węży. No i otwieramy dla ulep tych kamieni wężowych z plusem i bez plusa. Potrzebne to są ulepy do ulepszenia wężowej zbroi. I poleciały szarfy i kamień mocy demonów, no to dodawanie go do rękawicy. I niestety pękł. Poleciały także trzy małe błogosławieństwa. Próba zmiksowania 6-7 bonu w talizmanie woli int i nie zmiksowało. I tutaj próba wytworzenia szarfy. Rzut dwóch dziesiątek nie powiodło się i znowu nie powiodło się. Zostaje dziesiątka. A tutaj przerabianie kamyków na walutę Gaja i za tą walutę Gaja albo wytwarzamy bronię, albo biżuterię, albo kupujemy sobie rzeczy w sklepie, który jest w M1 Gaja. Jestem teraz w M1 i to jest ten sklep Gaja. Co 5 godzin nam się odświeża. Pierwsze 3 kratki mamy odblokowane, resztę odblokowujemy sobie rozszerzeniem sklepu Gaja, który jest w ISie, albo wydropić ze skrzyni Gaja, która wypada na przykład ze zielonej skrzyneczki losu, albo kupić od gracza. A tutaj donate od Kubiego, wykonanie na ostrze wężowe. Dzięki i pozdrawiam jego, a także wszystkich widzów.
I tutaj próba wytworzenia wężowego ostrza. Na wytworzenie mamy 50% i potrzebujemy jedno wykonanie ostrza, 10 wzorów wężowych, 5 kowadeł płonącego wiatru, 10 jadeitów nocy i 5 kamieni szlifowanych płonącego wiatru. I do tego na każdą próbę potrzebujemy 100 gai i 10 kk. I tutaj udało się wytworzyć ostrze, 1 na diabły, 2 na potwory, 3 um. Dla mnie perf ostrze to jest 4 średnie, 2 potwory, 1 metiny. Ale oprócz takiego perfa są jeszcze inne, 4 średnie, 2 potwory, 4 umy, albo 4 średnie, 2 potwory, 2 precyzji. To są takie 3 perfy, w które się celuje. Tutaj jedna zmianka w sztylety Zodiaku i do miksu dalej. I tutaj rzut magicznym i nie powiodło się, zostaje 13. A tutaj ulepszanie szaty aury na 112 poziom. I tutaj mam 4 magiki, może ulepszę na te plus 14. I tutaj jeszcze na koniec otwieranie 6 skrzyń rankingu wieży i te skrzynie dostaje się za zajęcie pierwszego miejsca na danym poziomie wieży Sungamahi. Drop nawet spoko, talizmany plus 6, plus 4, tutaj 10 zmianek z B, białe zwykłe perły, skorów, szlify rzadkie poleciały, no i te żółte lśniące odłamki. A zatem przechodzimy do losowania. Pierwszym zwycięzcą zostaje Bartek, a drugim Paweł. Gratulacje, mam nadzieję, że kupon się przyda.
I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
Just a bygone on the way. If you like what we had, we would see
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
got away. No, we don't see face to face. Gave you my heart, made a break. Just a bygone on the way. Destined to fail, but still I tried to fix what we had, but I was lied to. Sitting in glass, damn it, I hate you. You're a blade, now I got the wounds. No, we don't see eye to eye. Went in the fast and we made it collide. You're on my trust and now I can confide. Say that I'm good, but I'm living a lie. What we had was poisonous, and I know I should've left, but I never did.